Skąd pomysły na skecze? Ja ostatnio bardzo lubię sobie obserwować właścicieli psów. Słuchajcie, kochani, kto ma psa? Ręka do góry. Śmiało. O, tu bardzo dużo osób ma psa. Ja w ogóle uwielbiam to pytanie. Najczęściej jak zadaję to pytanie, nie? Kto ma psa? Kobitki podnoszą rękę i, i patrzą na męża. Ale coś w tym jest, coś w tym jest. Słuchajcie, każdy, kto ma psa, wie, że najlepszym przyjacielem człowieka jest pies, tak? A ja powiem wam więcej. Im dłużej obserwuję właścicieli, pies jest ich przewodnikiem. Naprawdę, moją ostatnią ulubioną grupą społeczną, którą uwielbiam obserwować, to są takie pańcie z jorkami, nie? Wiecie, takie Jessiki, nie? One tutaj, tutaj w Warszawie jest tego pełno, słuchajcie, normalnie. To jest niesamowite. One w ogóle są tak fajne, tak idą z tym, prawda, jorkiem i najczęściej to jest, że tak pancia Jessica ma jorka Bobika, tak? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że ten pies najczęściej szczeka tak, jak ona gada. Tak ona gada tak i ten pies tak... Bar- w ogóle nie wiem, czy zwrócicie uwagę, jak ona się zwraca do tego psa. Zazwyczaj te Jessiki, one tak, no a kto to ma mokry nosek? A kto to zrobi kupę? A kto to skacze na pancie? Słuchajcie, ona gada do tego psa jak do debila. A ewidentnie choroba jest po drugiej stronie. Najczęściej te, te jorki mają takie Jessiki od karków Seba. Prawda? Jak jest kark Seba i jak jest tak, że jak wiecie, Jessica nie ma jorka, to Seba ma Amstaffa, prawda? I idzie taki Seba z Amstaffem albo Pitbullem. Wiecie, jakiś czas temu idę se przez park, patrzę, idzie Seba, nie? Z takim Amstaffem. Ja łuczek, nie? I mówię, oko, <laughs> tam od razu też widzisz, kto jest przewodnikiem, nie? I słuchajcie, no i tak lekko zapytałem, mówię, przepraszam, ten pies gryzie, nie? A, a ten Seba do mnie, weź, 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 weź. I słuchajcie, i ten pies za chwilę tak samo. Hop, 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 hop. Potem Amstaff poleciał lać w krzaki, Seba za nim. Tam od razu widzisz, kto jest przewodnikiem, nie? Ma, jak w ogóle jak sobie obserwuję, to na przykład kundelki najczęściej to mają małżeństwa, nie? Jest coś takiego, że jak już potem tak wiecie, dzieci pójdą w świat, to sobie małżeństwa kupują takie kundelki. Wie, wiem to, bo mam taką moją ciocię Bożenkę i wujka Zbyszka. Oni, wiadomo, dzieci już poszły w świat, nie ma do kogo gęby otworzyć, to kupili sobie takiego kundelka Fafika, nie? Ciocia, słuchajcie, uwielbia Fafika, naprawdę, bo ma z kim spać, ma się do kogo przytulić, może do Fafika gadać godzinami. Fafik w przeciwieństwie do wujka udaje, że ją rozumie. Wujcio też uwielbia Fafika, bo to jest jedyne stworzenie w domu, które się cieszy na jego widok. Jemu jak se wypije, może się wyżalić. Fafik w przeciwieństwie do cioci nie odszczeka. Jakiś czas temu byłem u nich na kawie i wujek mi się żalił, że ciocia więcej wydaje na karmę dla psa niż on na piwo. Ale powiem wam, jak patrzę na wujka, faktycznie Fafik jest bardziej zadbany. <laughs> Ale, ale, ale może, może dlatego, słuchajcie, że o Fafika dba ciocia, a wujek o siebie już dba sam. Zresztą, wiecie, z wujkiem jest jak z Fafikiem, jak nie zaprowadzisz do fryzjera, sam nie pójdzie. Ale jak sobie ich obserwuję, to ewidentnie Fafik jest faworyzowany, słuchajcie, bo ciocia na przykład na, na Fafika nigdy nie krzyczy, na Fafika się nigdy nie obraziła. No, może raz, jak jej Fafik wibrator pogryzł, nie? A, ale to też była wina wujka. To też była wina wujka. Wiecie, wujek użył wibratora zamiast patyka do aportowania. Chyba z zazdrości, nie? Rzucił to na podwórko, słuchajcie, Fafik za tym poleciał. Wziął to do ryja, słuchajcie, tam się wibracje włączyły. Fafikiem poczepało po podwórku. Słuchajcie, na to wszystko przyleciał jeszcze pies sąsiada. Bo wiadomo, jak coś skacze i wibruje, to jest zabawa. Do tego wszystkiego zeszły się sąsiadki. Słuchajcie, z podziwem patrzyły, jak se pieski z pyska patyk wyrywają. W życiu nie widziały takiego dużego czarnego patyka. Na koniec przyszła ciocia, jak to zobaczyła, o mało nie zemdlała, bo oto pół osiedla się dowiedziało, że ona, poczciwa katechetka, od lat w szufladzie skrywa szatana. Powiem wam, naprawdę, w tym związku ewidentnie miłość do wujka przeszła na miłość do Fafika. Jakiś czas temu znowu u nich byłem, słuchajcie, ciocia wychodzi gdzieś tam do sklepu i no, no posiedź sobie do Fafika oczywiście, no posiedź sobie, posiedź sobie, pancia wróci, no wróci zaraz pancia i zrobi obiadek, zrobi obiadek. A wujek, a ja, a ty se z wczoraj odgrzej. <laughs> A wujek, wujek, widzisz, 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 ona po prostu lepiej tego, traktu- tego psa traktuje niż mnie. A ciocia, bo on częściej merda ogonem od ciebie, łajzo. Powiem wam, <laughs> jakby wujek miał ogon, to by się skulił. A propos ogona, jakiś czas temu w radiu usłyszałem taką reklamę, nie wiem, to może była bardziej kampania społeczna, takiej, że taka pani mówiła, że przygotowuje swojego psa do kastracji, by w pełni mógł się cieszyć życiem. No powiem panowie, my mamy dużo szczęścia, że nas czasami mniej kochają niż psa. Ja bym po czymś takim stracił sens życia. Ale powiem wam, jak patrzę na mojego smutnego wujka, to się zastanawiam, czy on jest przed, czy już po zabiegu. W ogóle jak sobie obserwuję mojego wujka, to już wiem teraz, co to znaczy psi los. Każdy żonaty facet wie, co to jest psi los. Wiecie, po czym poznać żonatego faceta? Że wygląda jak zbity pies. Kawalera poznacie po tym, że wygląda jak psu z gardła wyjęty. Bo on nigdy żelazka w życiu nie widział. Jeszcze może się trafić taki facet z odzysku, to jest taki facet po rozwodzie. Wiecie, facet po rozwodzie jest jak pies ze schroniska. Widać, że swoje przeszedł, ale jeszcze może posłużyć.
My, my naprawdę po ślubie tak się upodabniamy, panowie, do psów. Naprawdę, u faceta żona tego jak u psa. Od razu zobaczysz, czy w pobliżu jest jego pani. Czy to jest, ma swoją panią, czy jest bezpański. Jak nie ma w pobliżu jego pani, słuchajcie, każdy facet jak pies. Biega gdzie się da, prawda, wącha co się da, liże co się da. To zazwyczaj jest w delegacji. W delegacji każdy facet zachowuje się jak pies zerwany z łańcucha, prawda? Ale jak już jest w pobliżu jego pani, to noga, noga, gdzie patrzy, gdzie patrzy, gdzie? Chodź tu, noga, noga. Naprawdę, słuchajcie, każdy żonaty facet wie, co to znaczy psi los. Dlatego, babeczki, wy po ślubie z nami nie wychodzicie na spacer. Wy nas wyprowadzacie. Wy nawet zwracacie się do nas jak do psa. Chodź tu, chodź tu, siadaj, siadaj, masz, zjedz to, zjedz, zostaw, nie liż, nie liż, zejdź ze mnie, zejdź ze mnie. Jak do psa normalnie. Proszę, można. Dziękuję. Naprawdę, słuchajcie, zwróćcie uwagę, koledzy, że facet jest jak cudzy pies. Ten cudzy zawsze jest uśmiechnięty, kochany, a swój to zawsze głupi debil. A jak do nas pasują te określenia, pies na babę, nie? Panowie, umówmy się, jak my zobaczymy kawałek piersi pośladka, my dostajemy jak pies normalnie ślinotoku, jak pies przed kością, tam nie ma rozumu w oczach. Jak do nas na przykład pasuje to powiedzenie nie, nie dla psa kiełbasa, tak? To jest wtedy, jak idziecie z żoną, a obok przychodzi młodsza laska, nie? Wtedy jest, ale tak jak do nas pan, pasują te określenia z psem, porównanie do psa, tak wy, babeczki, po ślubie ewidentnie upodabniacie się do kotów. Naprawdę, każda kobieta po ślubie, jak kot, ma wywalone na to, co my mamy do powiedzenia. Chodzicie gdzie chcecie, robicie co chcecie, a nasze wypłaty dla was to zazwyczaj tyle, co kot napłakał. A jak już, kobitki, a jak nabroicie, to się w stu procentach zachowujecie jak koty. Słuchajcie, nie wiem, jak żona mężowi rozwali samochód, słuchajcie, to ona jak kot przed nim stoi. Takie oczka, po prostu jak ten kot ze Shreka, łezka. Po prostu każda kobieta jak coś nabroi, to się zachowuje jak kot, który przed chwilą wyjechał choinkę. Ale, ale każde małżeństwo jest dowodem na to, że potrafi żyć pies z kotem, prawda? Tylko trzeba się dużo tulić i często kochać. Na pieska.
Kochani, i, idąc dalej tym tematem, bo już skoro sobie tak o małżeństwach zaczynamy rozmawiać, no to ja też chciałbym, żebyście się coś o, o mnie dowiedzieli. Ja na co dzień mam y, y, trójkę dzieci, mam żonę, żonę mam drugą i muszę wam powiedzieć, że za drugim razem jest lepiej. Znaczy, nie, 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 Jezus, nie, że komuś polecam, nie, nie. Nie, nie, słuchajcie, nie. Jak komuś jest dobrze, to jest dobrze. Naprawdę, słuchajcie, to, to jest naprawdę, ja podziwiam małżeństwa z dużym stażem. Słuchajcie, mamy tutaj małżeństwa z dużym stażem, ręka do góry, śmiało. Nie będę, tutaj, pani, tak? Ile lat po ślubie? pięćdziesiąt lat. Jo. A, a gdzie jest mąż? Proszę? Aha, rozumiem, dobrze. A kto jeszcze, ile lat tutaj? trzydzieści pięć! I jak się cieszy, no. <laughs> Dobrze, super, brawo, brawo. Dobra, a tutaj państwo, tutaj pan ile jest lat? dwadzieścia pięć, ale taki troszkę zmarnowany. Bo pani mówiła, że pięćdziesiąt, to mąż już chyba dostaje szkodliwe z zusu, tak? <laughs> Nie, ale słuchajcie, widzicie, są, są wspaniałe małżeństwa ze stażem. No, ja, ja podziwiam, mnie się nie udało, ale już wam mówię, dlaczego za drugim razem jest lepiej. Bo wiecie, za pierwszym razem każdy, kto brał ślub, to wie, że to są nerwy. Je, ja, ludzie, jaki to jest stres, czy to nieważne, czy kobieta, czy mężczyzna, wszyscy się stresujemy przed tym ślubem. Co to będzie, jak to będzie? Słuchajcie, to są nerwy, stres, a za drugim razem w tym urzędzie stanu cywilnego stoisz już uśmiechnięty, wyluzowany, bo już wiesz, że to się da odkręcić. I już nie ma stresu. Słuchajcie, naprawdę nie ma stresu, luzik. Ale powiem wam, naprawdę bardzo dużo ludzi się teraz rozwodzi. W Polsce pięćdziesiąt procent małżeństw kończy się rozwodami. Ja, ja słuchajcie, ja myślę, że to są ci, co nie chodzą na wybory. Wiecie, że w Polsce pięćdziesiąt procent Polaków nie wchodzi na wybory. Ja myślę, że to są rozwodnicy. Oni już raz w życiu wybrali, nie będą drugi raz ryzykować. Ale powiem wam, jak patrzę na moich młodszych kolegów, to ja jestem mistrz. Słuchajcie, dzisiaj młode małżeństwa to jest rok, dwa lata to to już są złote gody. I rozwód. Słuchajcie, jeszcze biorą, robią sobie takie bogate wesela. piętnaście lat kredytu, dwa lata pożycia. Interes życia. Ale z drugiej strony powiem wam, jak patrzę na program pod tytułem Kto poślubi mojego syna, to ja się nie dziwię, że się ludzie rozwodzą. Jak to w ogóle brzmi? Kto poślubi mojego syna? To brzmi więc jak kto przygarnie mojego kota. Już nie trzeba wyprowadzać, robi do kuwety. Na, słuchajcie, bo może nie wszyscy kojarzą. Jakiś czas temu w telewizji pojawił się taki program Kto poślubi mojego syna. To jest taki program, w którym matka pomaga swojemu synowi wybrać jego przyszłą żonę. Powiedzcie, jaką trzeba być pindą, żeby ci matka żonę wybierała.
Jak matka ci ma pomóc wybrać przyszłą żonę, jak ona z zasady tej drugiej suki nienawidzi? Ojciec! Ojciec jedyny, kochany, najdroższy. Każdy ojciec by pomógł. Ja wiem, że jak ja bym przyszedł do mojego ojca i powiedział, kurde, tato, nie, mam problem. Brunetka, blondynka, ruda. Słuchajcie, jak znam mojego ojca, bym powiedział, daj mi je na weekend, poniedziałek ci wszystko powiem. Poniedziałek mi by coś wybrał, sobie by coś zostawił. Przecież znam tatę, naprawdę. Słuchajcie, napra- dlatego, że sam przez to przeszedłem, często się zastanawiam, dlaczego się ludzie rozwodzą. Kochani, może dlatego, że my za mało ze sobą rozmawiamy. Za często gdzieś biegniemy, ciągle gapimy się w te smartfony. A a propos biegniemy, moda, której nie rozumiem, babeczki, pięćdziesiąt twarzy Greya. No co się z wami dzieje, słuchajcie, no wszystkie babeczki oszalały, nawet moja żona, kurde, wszystkie biegną na te pięćdziesiąt twarzy Greya. Ja mówię do mojej żony, ty po cholerę wybiegacie na te pięćdziesiąt twarzy Greya? Co tam jest w tym kinie, czego tu nie masz? A, a my, kobiety, biegniemy do kina na pięćdziesiąt twarzy Greya, bo tam na ekranie możemy zobaczyć mężczyznę, który wie, czego chce kobieta. Wow. Ja mówię, kochanie, ale ja też wiem, czego ty chcesz. Tylko ty nie wiesz, czego chcesz. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Słuchajcie, ja naprawdę potrafię być romantyczny. Do domu wrócę, kolację zrobię, jakieś, prawda, muzyczkę puszczę, świecę, nastrój. Podejdę do żony, wierszem zagadam. Jeszcze głos obniżę. Kochanie, dzisiejszej nocy widzę w twoich oczach gwiazdy, które zaraz będę zrywał. A moja żona, co to taki dupowaty? Do roboty się bierz, chłopie! Trzeci za dwie godziny jadę, zasuwam jak królik, ona ała, ała, siniaku, debilu, siniaków mi narobisz. No. Kochanie, to jak ja mam być? I moje ulubione hasło, domyśl się. Albo chodź na pięćdziesiąt twarzy Greya, to się może czegoś nauczysz. Ja mówię, bzdura, to co, pójdę na Harry Pottera, to zostanę czarodziejem? Poza tym, umówmy się, koledzy, gdyby nasze umiejętności w łóżku zależały od tego, co my zobaczymy na filmach, <laughs> no to każdy tu widział tyle filmów iks iks iks, że każdy by tu został kaskaderem łóżkowym.
Ale słuchajcie, babeczki, dobra, chcecie, to chodźcie se na te pięćdziesiąt twarzy Greya, tylko nas nie ciągnijcie. Nam pozwólcie zostać w domu z kolegą, z kolegami. Wróć, zostawcie nam pół litra, litr. Wrócicie z kina, to my wam pokażemy pięćdziesiąt twarzy Greya. I każdy będzie zadowolony. Naprawdę, kochani, często myślę o tym, dlaczego się ludzie rozwodzą. I też tak sobie ostatnio pomyślałem, że wiecie, z małżeństwem to jest jak z siecią komórkową. Wiecie, do jakiejkolwiek sieci komórkowej przychodzicie na początku, zawsze dostajecie najlepsze warunki, prawda? Pan lub pani mówi, proszę pana, no, darmowe minuty, gadać, proszę pana, możecie, piękne kolorowe tapety, super dzwonki, wszystkie funkcje dotykowe. Dokładnie tak samo, słuchajcie, jest z małżeństwem. Przed ślubem dajemy sobie najlepsze warunki. Gadać ze sobą możemy godzinami. Dziewczyny mają piękne, kolorowe tapety. Panowie mówią, y, ta antenka ma super zasięg, tydzień bez ładowania normalnie. Wszystkie funkcje w związku mamy dotykowe, ale mijają dwa lata i w małżeństwie zaczyna być jak w sieci komórkowej. Okazuje się, że ci nowi mają lepsze warunki. Nam już się ze sobą nie chce gadać. Dziewczyny nie zmieniają tapety. U panów antenka gubi zasięg. A wszystkie funkcje dotykowe w związku zaczynają być dodatkowo płatne. I, I człowiek zaczyna się rozglądać za telefonem na kartę. Bo to bez abonamentu. A wiecie, jak, to, jak poznać, kto ile lat jest po ślubie? U nas facetów to objawia się tym, jak my odbieramy telefon. Wiecie, jak facet jest rok, dwa po ślubie, jak on od żony odbiera telefon. A kto to do mnie dzwoni? No moja księżniczka, królewna moja. Nie, kochanie, nie przeszkadzasz. Koledzy poczekają. Słuchajcie, pięć osiem lat po ślubie to już jest. Halo, nie mogę teraz gadać. Odzwonię, odzwonię. Na, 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 na. piętnaście lat po ślubie to jest. Halo? Kto mówi? dwadzieścia lat po ślubie abonent już jest poza zasięgiem. U was, babeczki, to się objawia tym, jak wy nas, do nas po ślubie odnosicie się w miejscach publicznych. Wiecie, jak kobitka jest rok, dwa po ślubie, jak ona za mężem na ulicy krzyczy: Andrzej, Andrzejku, uważaj, samochód! Uważaj, książę ty mój, uważaj. Pięć, osiem lat po ślubie to już jest: Andrzej, debilu, nie widzisz, że auto jedzie? piętnaście lat po ślubie ona już w ogóle za nim nie krzyczy. Ona tylko stoi tak pod nosem. Jasne, kur... debilu, leź pod te auto.
Ślepotę. A mówiła matka, nie wychodź za gnoja. I życie zmarnuje. Ach, i go nie przejechało. Dwadzieścia lat po ślubie, ona już nigdzie z nim nie chodzi za rękę. Ja w ogóle mam taką swoją teorię. Wiecie, że jak ktoś jest... O, właśnie. Czy pani pięćdziesiąt lat po ślubie z mężem chodzi jeszcze po ulicy za rękę? Nie. Dobrze. Czy pan z żoną dwadzieścia pięć lat po ślubie chodzi po ulicy za rękę? Jeszcze tak. Już tłumaczę dlaczego. Jeśli kobieta jest facetem dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat po ślubie i idzie z nim po ulicy za rękę, to znaczy, że był seks i to taki, że się trzymie. Tak trzeba. Gratuluję. Brawo. Brawo. Gratuluję. Życie wieczne. Obyście jak najdłużej chodzili za rękę. Dobra, słuchajcie, kochani, ale żeby nie było, że Korulczyk przyjechał i gada, że tu się ludzie rozwodzą. No nie, mamy piękne, wspaniałe przykłady na to, że są cudowne małżeństwa i naprawdę, słuchajcie, jakiś czas temu spotkałem małżeństwo idealne, takie, które no mnie zaskoczyło, zawstydziło. Gdzieś też w trasie, y, zgłodniałem, zjeżdżam szybko na maka, mówię, kurde, szybka kanapka, słuchajcie, wpadam, siedzi para staruszków, no z osiemdziesiąt lat. Słuchajcie, i mają ten zestaw z tego maka podzielony na pół, ta bułka na pół, słuchajcie, frytka, frytka, kola, dwie słomki. Na początku sobie pomyślałem, kurde, biedni polscy emeryci, nie? Żal mi się ich zrobiło. I tak podszedłem, tak zagadałem, mówię, przepraszam, może bym państwu kupił drugi zestaw, bo widzę, że ZUS nie bardzo, co? Słuchajcie, je, mogłem tego nie gadać. Jak dziadek na mnie wyskoczył, słuchajcie, mówi, nie, młody człowieku, my z żoną jesteśmy sześćdziesiąt lat po ślubie, my się wszystkim dzielimy. Sobie pomyślałem, Jezu, jakie piękne, sześćdziesiąt lat po ślubie, wszystkim się dzielą. Słuchajcie, wzruszyłem się, poszedłem, zamówiłem swój zestaw, siedzę i obserwuję sobie tych staruszków. I patrzę, słuchajcie, a ten dziadek pieprza frytki jak królik marchewkę. A babcia nic, patrzona w niego jak w obrazek. I ja w końcu nie wytrzymałem i mówię, przepraszam, a dlaczego pani nie je? Ona mówi, bo ja czekam na zęby. Myślę, ludzie, myślałem, ludzie, jak, jak bardzo trzeba kogoś kochać, żeby założyć jego zęby. Słuchajcie, i ja sobie pomyślałem właśnie, może gdyby tak było, że my mając te dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, moglibyśmy zrobić sobie taki test, wiecie, przyjść do przyszłej żony, męża, powiedzieć, kochasz mnie tak, to załóż moje zęby. Słuchajcie, myślę, że o połowę, o połowę mniej byłoby tych wszystkich rozwodów. Dlatego, kochani, takiej miłości wam życzę, żebyście się tak kochali, żebyście byli w stanie nawzajem założyć własne zęby. Dziękuję.